Z ogromną radością chciałam Państwu przedstawić książkę Fizjoterapia w uroginekologii, która została wydana przez wydawnictwo P Z W L i której mam przyjemność być współautorką wraz z doktor Dominiką Markowską, magister Aleksandrą Chomińską i magister Pauliną Wiśniowską. W książce tej w sposób przekrojowy, interdyscyplinarny i holistyczny została opisana fizjoterapia w różnych schorzeniach uroginekologicznych, anorektalnych, a także fizjoterapia okołoporodowa i okołozabiegowa. Korzystając z lektury będą Państwo mieli możliwość, y, skorzystać z dostępu do filmów, które opisują różnego rodzaju procedury gabinetowe, takie jak badanie U S G, zastosowanie pelwimetru, a także przykładowe treningi i ćwiczenia. Z książki dowiecie się Państwo, że praca z dnem miednicy jest to praca z całym ciałem. To jest praca z oddechem, z postawą ciała, z układem nerwowym, z powięzią, a także z emocjami i wieloma innymi aspektami naszego codziennego funkcjonowania. Bardzo serdecznie zachęcam Państwa do skorzystania z tej lektury, ponieważ bazuje ona na nowych doniesieniach naukowych, na metaanalizach badaczy z całego świata. Osoby, które rozpoczynają swoją przygodę z fizjoterapią uroginekologiczną, będą miały dobrą bazę do rozpoczęcia tych działań, a każdy, kto już pracuje z pacjentami w tego rodzaju dysfunkcjach i schorzeniach, będzie mógł poszerzyć swój warsztat pracy o nową wiedzę i umiejętności. Bardzo dziękuję i bardzo serdecznie zapraszam do lektury.